Panie trenerze, przed nami w środę o dziewiętnastej czterdzieści pięć bardzo ważny mecz z Odrą Opole. Rozszyfrowaliście rywala, wiecie, na co stać drużynę z Opola, a przede wszystkim pewnie wiecie, co wy sami chcecie grać.
Tak, rozszyfrowaliśmy rywala, tak jak każdą drużynę w tej lidze, każdą, każdy zespół analizujemy, wiemy, czego się spodziewać po Odrze, ale gramy mecz u siebie pierwszy w końcu, tak, bo tak się to złożyło, że rozpoczęliśmy od meczów wyjazdowych, gramy mecz u siebie, e, oczywiście szanujemy rywala, ale chcemy ten mecz wygrać i zacząć zdobywać bramki, tak żeby zdobywać po prostu punkty.
Mecz z L K S-em potoczył się tak, jak się potoczył. Czy czuć tą motywację w zespole? Chcemy tutaj wygrać mecz w dobrym stylu, chcemy zagrać dobry mecz?
Najważniejsza jest wygrana. Oczywiście przyjemnie byłoby, żebyśmy przy okazji grali efektownie i, i wygrali kilkoma bramkami. Podstawą jest wygrać chociaż jeden zero. Natomiast jest niedosyt po meczu z L K S-em, bo wynik jest troszeczkę złudny, tak? Oczywiście wygrał L K S zasłużenie, natomiast do trzydziestej piątej minuty, czyli do momentu stracenia bramki, wyglądało to z naszej strony bardzo dobrze. Nie udało nam się wykorzystać wysokiego pressingu, który żeśmy zastosowali i skończyło się jak skończyło.
Odra też, y, nie wydaje się być w super formie. Przegrała wysoko zero cztery z L K S-em, wygrała, y, z Sosnowcem, ale tam nie była zespołem lepszym. W tym upatrujecie swojej szansy, czy patrzycie na siebie?
Nie, zdecydowanie patrzymy tylko na siebie. Odra jest zespołem w naszym zasięgu, także patrzymy tylko na siebie. W tej lidze każdy może wygrać z każdym, to nie ma reguły, tak? Tutaj Odra wygrała z Sosnowcem, tak jak powiedziałeś, będąc teoretycznie słabszym zespołem do przerwy. Natomiast liczy się to, co jest w bramce. My na razie, że tak powiem, dobrze wyglądamy, jeżeli chodzi o grę i organizację gry w defensywie. Musimy poprawić zdecydowanie ofensywę i wtedy będę spokojny o wynik.